Widzowie, mega świnia za trzy minuty. Będziemy ją otwierać razem z Leonem. Przywitaj się.
Siema.
To już drugi raz. I my nawalamy Brawla. Kiedy? Jest mega świnia i to za chwilę będzie. I mi nam wypadnie gówno blade.
No, na pewno.
Bo serio będzie gówno blade.
Widzę. No wiem, wiem.
Więc widzowie, nie macie co oglądać tej mega świni prawie. Uważam. No nie, no. Ale akurat tak sam na sam koło bramki to ja nie mam szans. Ja potrzebuję mieć ulta, by ten.
Ale spieprzy.
Dobra. Lecim. Nie, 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 nie. Głupi Mortis. Nie, nie. Le lecim tym ultem na nich. Nie, proszę, by to nie trafiło, dobra. Szybko. Strzelę, proszę. Będzie? Jest.
Jest.
Dobra.
Jest.
Nie. Mortis! Dobra. Tu, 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 tu. Dobra, widzowie. To jest runda ostatnia i już kiedy wejdziemy już pewnie po tej rundzie, to już będzie mega świnia. Więc widzowie, pozdro. Wypadnie nam nic ciekawego. Nic ciekawego nie będzie. Ci co ona się tak, dobra.
E.
Dobra. Ciekawe co będzie. No jak, ja wiem co będzie. Ja wiem. W ogóle dajcie znać, jakie wam mega świnie padły, no nie?
No. Ja nie.
Dobra. Nie. <laughs> Jak ta piłka się tarza po tym. Dobra, wygrana. Ja sobie jeszcze tutaj pum, pam, pam. E. Nie. Cztery, cztery. Nie, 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 nie.
Jest, dobrze.
Mortis, leć. Będzie. Szczel to. Mo Dawaj. No i koniec.
Gówno.
Mega świnia. Widzowie, ty będziesz mówił, co nam, co ci wypada. A tu za dwie sekundy. trzy, dwa, jeden. Klub. Co?
Zaraz będzie.
Dobra, my ten. Widzowie. Klub, mega świnia. To jest, tak. Ej, ludzie z klubu y, smutne emotki wysłali.
Ja.
Czyli, że pewnie gówniana będzie. Halo? Ej, co ty nic nie ma w ogóle, nie ma jej. Halo? Czekaj, wywalę się, okej?
Ja też.
Zobaczę. Czekaj, widzowie. My, widzowie, wywa wywalimy na chwilę. I znowu. I włączamy. Brawla, widzowie. Ojej, te mega świnie. Nic nie wypadnie ciekawego. Masz?
Nie.
Łączenie ze serwerem. No ej, widzowie! Wam coś. Wi- widzowie, czy wy też tak mieliście?
O! Jest.
Czek, a mi nawet nie mogę się, nie mogę, nie, nie może mi się serwer włączyć.
Ja mam mega świnię.
Na trzy, cztery, ty nie otwieraj jeszcze.
Dobra.
Nie otwieraj, czekaj, bo mi się serwer. Wywaliło mnie z Brawla, to jest dobry znak. Dobra. Łączenie z serwerem. Mam słaby zasięg. Zasięg. Halo?
Mam otwierać?
Zasięg. Czekaj. Próbuję zasięg mieć. Już mam bardzo dobry zasięg. Już tylko... Widzowie, przepraszam, że mi się to po prostu... Wyjdę i wejdę. No co to ma być? No, że mi się nie ładuje ten.
Dobra, Filip, ja otwieram.
Dobra. Ja to no i tak będę miał gównianą.
Rzadki, Epic, Kredyt, rzadki bardzo.
No dlaczego mi się nie włącza moja?
Mity.
No? Mi, u mnie nic.
Mam mega świnię, dobra. Rozbijam. Widzowie, leci to gówno. Ile ja mam tych stardropów? Zobaczę. trzynaście. Epic. Bardzo rzadki.
Ja miałem... Ja miałem mityka.
Bardzo rzadki. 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 Ja walę jakie gówno. Rzadki. Rzadki! Nie, no to nie. Widzowie, tragedia. To jest najsłabsza mega świnia w moim życiu po prostu.
Ja miałem tylko jednego mityka.
Rzadki. Rzadki. Nie. Legendarny! Proszę, legendarny. Hypercharge do Leona. I od razu będę miał tego hipera, bo ja mam wymaksowanego. Mityczny. I tyle. Hypercharge.
Ej, to... Ej, całkiem mało na pucharka spadłem.
Ja też mało.
Ja mało.
Ile? Nie, ile osób wywaliło z klubu?
Ej, no to widzowie mogą.
Widzowie, dołączajcie!
Trzy osoby mogą.
No, widzowie, dołączajcie. Ja dropnąłem hipera do Leona. I mam hypercharge'a.
Dobra, odrabiamy puchy.
Dalej odcinek jest grany?
No.
dwadzieścia cztery dni jest kolejna mega świnia. Zobaczę, czy profil Tymka, czy coś mu wypadło. Nic. Ale widzowie, tak, ja nie jestem z niej bardzo zadowolony z tej mega świni. Miałem legendarnego. Ty możesz sobie, Leon, sam zobaczyć na odcinku, gówno u mnie leciało.
Ja miałem tylko jednego mityka i gówno.
Ja miałem jednego legendarnego i mi hiper do Leona padł.
Jedyne co miałem fajnego.
I teraz lecimy na solo i, od, i, i odpalam.
Brawl Starsa.
I widzę pucharki. No, dobra, ja zagram dwie rundy szybko z widzami. E, tak, i kończę. Jestem bardzo, widzowie, niezadowolony z tej mega świni. To jest najgorsza mega świnia w moim życiu. Sam powiedziałem jeszcze przed odcinkiem. Nawet skin mi nie wypadł.
No, ja miałem tylko mityka.
Ja gram Leonem.
Ja miałem mityka i same rzadkie.
A ja miałem same rzadkie, bardzo rzadkie, epic. Pierwszy był epic, potem same rzadkie, potem bardzo rzadkie, potem legenda i potem mityk. I koniec. Ale miałem trzynaście stardropów, a nie dwadzieścia.
Ja myślę, że będzie piętnaście.
No. Wiem, że my nie daliśmy rady tak dużo dobić, ale też myślałem, że będzie piętnaście.
Nasz klub jest trochę gówniany.
No. O...
Jak wy byście byli widzowie, to by był najlepszy.
No. O Jezus Maria. Nie ma gdzie. Dobra. Hiper do Leona, no ja nie jestem zadowolony za bardzo. No w sumie do Leona to zawsze by się przydał, bo dobre jest. Ja bym to chciał najbardziej hipera, jakby mi dropnął do Kolderiusa. Jak już miał mi wypaść jakiś hiper. To ja bym chciał by do Kolderiusza.
A ja chyba całkiem mało spadłem, to dobrze.
Kurde. No ja też mało spadłem. Teraz pucharki odrobić trzeba. Kolejne dwie wiadomości z klubu. Jest, jest jakiś nowy, nowy członek. Aha, już, a odszedł już z tego klubu. Więc widzowie, możecie dołączyć. Ej, w ogóle, w ogóle wiesz, że wywalił dowódca?
Tak?
No.
No bo gówniany klub.
No.
Dla niego.
Jeszcze jedną rundę sobie odpalę i kończę odcinek. To widzowie jest najgorsza mega świnia w moim życiu. Czekam na te sto dropów, żeby oddały. Bo to jest serio masakra. Ej, ale teraz to dobrze będzie grało się Leonem. Uważam. Tym hiperem.
A ja trzysta kredytów dropnąłem.
Z mityka?
Nie, że ep- sto z Epika i dwieście z Mityka. Ej, Filip, powiedz widzo... Ej, Filip, powiedz widzowie, mama mi kupiła kartę.
<laughs> Mama, widzowie, mama mi kupiła karnet. Odcinka, Leon się uśmiał z tamtego odcinka. Dobra widzowie, to ja kończę ten odcinek. Pa!
Pa!